Dziękuję. Bardzo proszę, pan radny Ryszard Kasiorek.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. Ja z innej jak gdyby bajki zadam pytanie, bo tak mi się nasunęło. Ja akurat sporo na ten temat wiem, ale nie wszyscy, więc proszę o informację, co będzie się działo, jakie są plany, gdy chodzi o ten budynek oddziału wewnętrznego, ten mały, co pan, czy co planuje się, no w co się planuje przeobrazić ten mały oddział, drugi, że tak się wyrażę.
Tak wiem, drodzy Państwo, w tej chwili najważniejszą rzeczą, myślę, że dla mnie, dla Państwa i dla wszystkich mieszkańców naszego powiatu, to jest przebudowa i remont oddziału wewnętrznego.
Były drugi.
Ten oddział wewnętrzny jest w opłakanym stanie, to są lata 70. ubiegłego wieku, gdzie są wspólne toalety, gdzie sale 6-8 osobowe i to, co rozmawiamy i tutaj z panem starostą i z całym zarządem, najważniejszą rzeczą jest wykonanie remontu tego oddziału i dostosowanie 3 klatek schodowych do wymogów przeciwpożarowych, bo takie są potrzeby, a wiemy, że zdrowie i bezpieczeństwo jest najważniejsze. Jeżeli nie dostosujemy tego oddziału, nie dostosujemy klatek do obowiązujących przepisów, no trudno tutaj dalej świadczyć jakiekolwiek usługi medyczne. I może, jeżeli pan starosta i państwo pozwolą, powiem troszeczkę o tym oddziale wewnętrznym. Jest przygotowany projekt tego oddziału. Chcemy, jeżeli by się udało pozyskać środki, o czym z panem starostą i z zarządem rozmawiamy, pozyskać środki, to byłoby to jedno główne zadanie, podzielone oczywiście na dwa etapy. Dlaczego na dwa etapy? Pierwszy etap to etap, gdzie dostosujemy część tego oddziału, teraz niefunkcjonującego. Jeżeli ktoś był na oddziale szpitalnym, oddziale na pierwszym piętrze, tam kiedyś było ambulatorium czy laboratorium i w drugą, patrząc w kierunku oddziału dziecięcego, wszystkie te pomieszczenia były dostosowane do świadczeń medycznych. Tam jest zaprojektowanych 19 łóżek szpitalnych i chcemy to w pierwszej części zrobić. Dlaczego? Dlatego, aby w drugim etapie zruszyć dopiero tą drugą część obecnie funkcjonującą, aby, drodzy Państwo, nie zamykać oddziału wewnętrznego i nie tracić środków pochodzących z ryczałtu. Jest to do zrobienia, żeśmy o tym długo rozmawiali, rozpatrywali ten projekt i uważam, że ten proces i takie kierunki działań są słuszne, tak? Wykonujemy remont tego oddziału, przenosimy pacjentów, tam jest dość dużo do zrobienia, ale to są zupełnie inne warunki, w których by pacjenci przybywali i wówczas, mówię jeszcze raz, bez jakiegokolwiek zamykania oddziału wewnętrznego, aby nie tracić pieniążków z Narodowego Funduszu Zdrowia, bo gdzieś też później odzyskać te pieniądze jest bardzo trudno. Jest przykładem taki jest szpital z naszego sąsiedniego powiatu, gdzie przez 4 miesiące był zamknięty oddział wewnętrzny, no z różnych powodów akurat, tak? I te pieniądze im zabrano i do tej pory tych pieniędzy nie zwrócono i nie zwrócą.
A jeśli chodzi o ten pusty budynek, tak, to myślę, że to jest taka może dalsza lub krótsza przyszłość. Chcę tam otworzyć ZOL. To jest coś, co jest nam bardzo potrzebne, nie tylko naszemu społeczeństwu, ponieważ społeczeństwo się, jak Państwo widzicie, starzeje. Raz, że w powiecie kolskim tych mieszkańców bywa, ale patrząc chociażby po oddziale wewnętrznym i nie tylko, tak? Starzejemy się, trzeba to sobie przyznać, i tej właściwej opieki długoterminowej w naszym powiecie nie ma. Mieszkańcy są wywiezieni do Turku, do innych miejscowości, a potrzeba jest tutaj ogromna. Jeżeli uda nam się w perspektywie już po wykonaniu przebudowy i remontu oddziału wewnętrznego zagospodarować ten budynek, no to będzie kolejna wartość dodana i myślę, że nasi mieszkańcy naszego powiatu naprawdę na tym by skorzystali. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję za odpowiedź. Właśnie o to mi chodziło, żeby ta informacja jakby dotarła do szerszej rzeszy ludzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.